Hello, witam was serdecznie. Słuchajcie, mam duży, duży problem. Otóż zepsuła mi się kampania. Zepsuła mi się kampania krasnoludów. Jak widzicie, mam tutaj już osiemdziesiątą turę w tej chwili. I wygląda to mniej więcej tak, że w tej chwili kliknę następna tura. Hmm, oczywiście tutaj przeleci tura. Zaraz yy, ten. Tutaj oczywiście komputer jakieś tam ruchy wykonuje, ale to nie jest ważne. Ważne jest to, co, co za chwilę wam pokażę. A mianowicie, jak tutaj cała tura przeleci, to zacznie się inwazja chaosu. I inwazja chaosu psuje mi grę.
My throne stands ready.
O, co wy chcecie?
Do not disappoint.
Dobra. dwa tysiące.
Let us begin.
Złe wieści, panie.
Dobra.
Dotarły do nas plotki o mrocznej potędze zbierającej się na...
Mam teraz informację o chaosie. Tam pa pali ich licho.
Przygotuj się do obrony, gdyż ich żądza krwi sprawi, że nie oszczędzą nikogo.
Mam informację o świecie chaosu. I nagle daje mi ten widok taktyczny. Znaczy taktyczny po prostu całej mapy kampanii. Aha. I patrzcie, ja nie mogę z tego wyjść. Nie mogę to kliknąć nawet. Tutaj, no, no co, to jest widok taktyczny, ja to sobie mogę po, poklikać wszystko i tyle co najwyżej. Nic więcej tak naprawdę. Mm. Bo, no, no, no co tu mogę zrobić? To po prostu podgląd mapy całej. No i nie mogę z tego wyjść. Mogę co najwyżej wyjść z tego escape'em. Tylko że jak wychodzę z escape'em z tego, to nie mam... Mam zablokowany przycisk końca tury i nie mogę nic zrobić. Znaczy mogę co najwyżej miasto sobie porozwijać czy coś, ale nie mogę żadnej armii ruszyć. Jak widzicie, mam to zablokowane. Hmm, tutaj mogę co najwyżej agenta rozstawić.
Me to you.
Yy, nie mogę...
Time for a reckoning.
No, mogę tu z nim zmienić tryb armii, ale nie mogę jej ruszyć nigdzie też. I... No, nie wiem. Po prostu nie, zepsuła mi się kampania, więc naprawdę proszę was o pomoc. Jeśli ktoś gra w tej chwili może Warhammera i miał coś podobnego, orientuje się co zrobić, to serio proszę o pomoc, ponieważ no jeśli nie, to będę musiał niestety zakończyć tę kampanię i bo po prostu nie mogę jej kontynuować. Ja tu chcę ją kontynuować, tylko nie mogę, nie mogę kliknąć na następną turę, nie mogę żadnych rozkazów wydać, nie mogę zrobić nic, tak więc mm, tutaj naprawdę proszę was o pomoc. Mm, nie wiem, może ktoś miał podobny problem albo coś takiego, zobaczymy w każdym razie. A, no widzicie jaka sytuacja jest, tak więc ja spróbuję to jeszcze rozwiązać, was też proszę o ewentualnie udzielanie się i pomoc, jeśli ktoś orientuje się co zrobić. I w ogóle czy tutaj jego model nie powinien się poruszać, czy coś?
Arcane winds under control.
Czy one żadnych animacji nie miały? Nie no, one miały animacje i tutaj jeszcze widzę, że animacje mi się ścięły w ogóle. Im wszystkim.
The Empire!
Którzy tutaj normalnie się dosyć e, ruchliwi byli. Hmm. No dobra. W każdym razie w tym filmie tyle, taka informacja odnośnie Warhammera. E, I e, no cóż, zobaczymy, jak to się ułoży. Tak więc bye bye.